Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale krzynol P V. Czas rozpiąć się od Tie Grida. Słuchajcie, jest dwudziesta druga. E, rozpiąć od. Przepinam się na inne zasilanie, bo to jest zasilanie ze skrzynki elektrycznej w garażu, a to jest zasilanie ze skrzynki elektrycznej w domu, no, do której, no, na której nie mogę nic zrobić, więc mam osobno wypuszczone. Oczywiście jest to zasilanie z grida jak najbardziej, tylko że mierzone przez limiter od e, mojego grid tie'a. Ma, podobno się mówi nie tie grid, tylko grid tie. Jeden pies. W tej chwili dwieście czterdzieści cztery waty i tyle jest tłoczone do sieci, żeby nie pobierać na tym obwodzie. Więc robimy tak. Ładowarka to pewnie nic. To, e, to jest mój zespół elektroniki. Kamery, dyski sieciowe, tam są dane. No ale to jest przez tego U P S-a, więc U P S sobie teraz chodzi. To nie zgasło, nie? Tu sto siedemdziesiąt pięć watów spadło. Widzieliście, sto watów to, to brało. Teraz tak, co tu bierze? Moje radyjko. Radyjko chodzi praktycznie na zerze, więc ciach. Komputer. Komputer wyłączam. sto siedemdziesiąt. Zdjąłem komputer. Załączam. Tu. O co ten się U P S nie odpalił? O, masz. Co, te, co tym razem? Co tu na tej listwie nie ma prądu? Nie, no mam ładowanie. Radio chodzi. Co tutaj się zrobiło z tym? Nie, zaskoczył, dobra. Do ilu zeszliśmy? sto czterdzieści watów poboru teraz jest Tie Grida. Następne pobory. Tu już sobie przygotowałem listwę. Dokładnie ten sam układ. Ta listwa jest z gniazd garażowych, które są w skrzyni elektrycznej w domu. A to jest yy, obwód pomiarowy, też normalnie z sieci z którejś fazy, na listwie elektrycznej, yy, na fazie, która jest yy, on-gridowa, normalnie grid sieciowy. Co tu mam po kolei? U P S i kocioł.
U P S się odpalił. Do kotła. Tu mam, tu mam dużego U P S-a A P C trzy kilowatowego. To jest, moi drodzy, grzałka, e, pompa obiegowa. Też ją tu. Ach, jedną ręką. Stój. Poszło, czy się wyłączyło? Chodzi, chodzi. Brzęczy. Trt, trt, trt. A to jest zamrażarka, która tutaj sobie chodzi. Zamrażarkę na chwilkę możemy przełączyć tutaj. Chodzi niebieskie. Jest niebieskie, chodzi. Ile spadło? Do ilu? Do stówki. Yy, tak jest. Co to jest sto watów? sto watów, moi drodzy, to jest reklama. To jest moja reklama. Reklama jak reklama. Mój, mój neonik, który sobie świeci tutaj. O. Krzynol garage. I on bierze dokładnie sto watów, ale on jest już puszczony bokiem, no bo on, ten neonik już jest zasilany z tej skrzyni elektrycznej, ale jest mierzony tutaj w tym limiterze, nie? E, no i, no i ten, ten teraz układ sto watów daje, niwelując y, energię pobieraną z sieci poprzez ten neonik. E, tego się pozbywamy. Systemu do pomiaru y, prądu na przetwornicę, no bo to już będzie sobie mierzył, będzie sobie mierzył już y, Victron. Już Multiplus sobie będzie mierzył. Natomiast no ten, ten zostaje, no bo ten mierzy cały prąd do akumulatora. Reklamkę, moi drodzy, pstryk. I wyprogramowujemy tego, nie? Idziemy. Robimy na żywo. W Multiplusie to w następnym odcinku pokażę Wam, co znalazłem, co się nauczyłem, załóżmy. No i mamy zero. Kompletne zero. Poboru z akumulatorów nie ma. I teraz Wam pokażę, <clears throat> jak wyprogramować system D C. No już nie będę się przełączał na ekran. Czekajcie, dwójkę. Wchodzimy w konsolę zdalną, w tą nową, jednak w tej nowej wersji fajniej się e, można posługiwać. Portal V R M. Ustawienia, jestem w ustawieniach, konfiguracja systemu. Czy posiada system D C? Nie posiadam.
Pulpit, zobaczcie, ten cały tu fragment zniknął. On pokazywał tyle, ile jest ym, poboru przez tą przetwornicę tie gridową. No to akurat pokrywało się z tym, co jest na boczniku dotyczącym akumulatorów. Natomiast no, w ciągu dnia to się, to się niwelowało, no bo trochę ten dawał, trochę ten pobierał i tak naprawdę przy naładowaniu akumulatorów to tu było zero. No bo to szło tu. A teraz to będzie szło dotąd, nie? W tej chwili system produkcji energii Tie Grid kompletnie stoi. Mogę Wam to pokazać pod kątem Soyosource inwertera, nie? Pytania były, już były pytania, czy on pójdzie do sprzedaży. No szczerze powiedziawszy, musiałem go sprzedać po cenie niższej, a one są do kupienia teraz w okolicy tysiąca dwustu złotych. Ja go kupiłem, tak jak mówiłem na filmie, przy, przy tamtych przetwornicach starych w okolicy dziewięciuset wtedy. Working, natomiast pobór tu nie widzicie. Zobaczcie, jest, jest working, no bo on pracuje, czeka na pobory, liczy, mierzy sobie. Natomiast yy, bieżący pobór zero. Jego pomiar na tamtej stronie, jego pomiar na tej stronie też powinien być na limiterze zero. No jest zero. Jak jest zero, to pokazuje tylko napięcie, jakie widzi. Czyli dwieście dwadzieścia osiem U, czyli voltów. Znaczy, że nie mierzy. Że nie ma co mierzyć. Że nie ma co mierzyć. No i teraz ja to muszę zdemontować. To, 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 to muszę zdemontować przecież, nie? Cały zespół akumulatorów, bo ta przetwornica tutaj się nie zmieści. Ten, tak jak mówiłem, ten zespół e, mojego magazynu się przesuwa tu w tą stronę o jakieś dziesięć piętnaście centymetrów, żeby tu zrobić miejsce na taką, na taki wspornik fajny. I na tym wsporniku będzie wisiał Multiplus. Rozłączam to. To muszę rozłączyć tam, bo to jest zasilane z osobnej skrzynki. Tam są wyjścia na e, produkcję moją. To demontuję. To jest ten przewodzik do pomiaru. Czyli te, ten zespół i ten, i ten y, y, tam w środku siedzi przekładnik prądowy. To jest internet. To jest jeden, jeden przewód, nie? Tu nie ma wejścia, wyjścia. Proszę wróćcie się do mojego filmu o tym, jak to działa. No faktycznie to jest grid tie, a ja mówię tie gridy. A to są grid tie.
Yy, także tu nie ma wejścia, wyjścia. No tak, tak jak na falowniku on-gridowym. Też nie ma wejścia, wyjścia sieci, grida, czyli A C, tylko jest jedno, no wpinane po prostu w sieć. On, on wpycha do sieci. W, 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 w przeciwieństwie do Multiplusa, który ma i wejście, i wyjście. Nie? Czyli system hybrydowy. Dobra. Pyk. I jest tak, moi drodzy. I jest tak. Wszystko wypieprzyłem. Tyle filmów zrobiłem. Tyle się nad tym namyślałem. Tyle poświęciłem czasu i wszystko wypieprzyłem. <laughs> No ale trzeba iść do przodu. Tu na tą ścianę wiedzie e, Multiplus. Ponieważ on jest ciężki, a to jest ściana, jak widzicie, e, to była kiedyś ściana domu tylko, no to tu jest styropian, tyle styropianu jest. To, to będzie miał od razu wentylację do, e, do garażu. To tu na tą ścianę wiedzie taka podstawa z laminatu. Najpierw ją przywalimy i na niej dopiero zawiśnie Multiplus. No bo tu już chciałem, żeby go w jakiś sposób tu na kołkach zawiesić, coś tam, ale on jest za ciężki. On jest za ciężki. Tutaj tak samo wiedzie taka podstawa pod akumulatory. Nie z takich desek jak miałem, no tylko tak jak mówiłem, akumulatory muszą się wysunąć tutaj, no mniej więcej tu do akumulatorowni. Także ze dwa będą wisieć na takiej płycie porządnej, żebym tutaj miał miejsce dotąd, nie? Tu tą deskę też wyciąłem i akumulatory zaczną się nie, nie, nie tu, bo one równiutko wpasowały się w tą półkę. Więc one zaczną się tam, równo z tą osią i Multiplus będzie miał pod spodem po prostu z lewej, z, pra z prawej, z góry i z dołu będzie miał no, miejsce na chłodzenie. Tutaj w ścianie zrobiłem też sobie rureczkę, ten peszelek. O. No bo z tej skrzynki musi iść zasilanie. Z tej skrzynki muszę też pobrać sygnały, które będę zasilał z tego Victrona. Tu ileś z tych, z tych rzeczy będą zasilane z Victrona. Natomiast A C in do Victrona grid przyjdzie no stąd. No tutaj mam już przygotowane. No w taki sposób. No tutaj był ten Tie Grid podłączony. Także no nie ma Tie Grida. Nie ma Tie Grida. Wszystko wypieprzone. Akumulatory stoją tutaj. Wyjęte ładnie. Niech sobie stoją. No teraz no nie mam, nie mam yy, odpalonego Tie Grida, więc mi te wszystkie obwody, które Tie Grid niwelował, które Tie Grid zasilał o tej porze, no chodzą i żrą prąd.
Na tym się bawię. Z tego będzie osobny film, nawet yy, zobaczymy w jakiej kolejności. Yy, a tu jest zdemontowany cały ten Grid Tie, czy Tie Grid. Grid Tie. Słuchajcie, to jest tak. Odsyłam wa-, wa-, was do filmów tutaj. Jak ja to montowałem, jak to uruchamiałem, były dwa takie filmy. Yy, to jest yy, interfejs do Wi-Fi i do, do Bluetootha. Cała jednostka główna. No i tu jest ten limiter. Tu z tej strony na limiterze co to jest? A C input. To jest zasilanie jego. On jest z dwustu dwudziestu, z dwustu trzydziestu zasilany. Tu mamy prze-, przekładnik prądowy. Nie? On to mierzy prąd przepływający przez te obwody, które chcemy limitować. No tu jest R S cztery osiem pięć podłączany do jednostki głównej. I to wszystko. Wejście, wyjście, znaczy wejście z akumulatorów. Można go podpiąć bezpośrednio pod panele też, jakby co. Nie wiem, czy to będę sprzedawał, bo już pytania padły. Yy, nie opłaca mi się prawdopodobnie. Lepiej kupcie sobie, ja sobie patrzę, ile coś takiego kosztuje na tą chwilę. Pamiętam, że znalazłem na auk-, aukcję na AliExpressie, za ile go kupiłem. I to było dziewięć stów. dziewięć stów takie, taki tysiąc watowy, czy on tam ma dziewięćset watów kosztował. Nie wiem, a on być może mi się przyda. No i tyle. No i tyle. Z demontażu, film z demontażu tak wygląda. No jestem, jeżeli chodzi o mój system akumulatorowy, mój system Tie Grid produkcji energii w nocy, jestem w punkcie zerowym. Nic się nie dzieje, oprócz tego, że w dzień mi produkuje Solar Edge i, i Sofar, no to teraz nie produkuje mi wieczorem nic. Trzeba zacząć wszystko od nowa, na nowym sprzęcie. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka.